Dobrze, witam Państwa na pierwszej części konferencji prasowej i bardzo proszę o podsumowanie meczu trenera gości, pana Stolarczyka.
Dobry wieczór. No cóż można powiedzieć po takim meczu, w którym, w którym e, mając, mając trzy bramkową e, zdobycz, e, m, dajemy możliwość przeciwnikowi powrotu do meczu w dziewięćdziesiątej minucie i, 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 i pomimo tego, że przez te dziewięćdziesiąt minut zagraliśmy naprawdę dobre spotkanie, to, to jednak e, no dzisiaj, dzisiaj nie wytrzymaliśmy tego ciśnienia z, e, w końcówce meczu i, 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 i daliśmy sobie wydrzeć te trzy punkty. Jesteśmy źli, jesteśmy rozczarowani. Nie ma co ukrywać, że, że dzisiaj e, byliśmy, byliśmy głodni zwycięstwa i to zwycięstwo chcieliśmy, tym zwycięstwem chcieliśmy zakończyć to spotkanie. No tak nie wyszło, no, na tym polega futbol, iż gra się do dziewięćdziesiątej właśnie do setnej minuty. No i to kolejna nauczka, która, która niestety spada na nas. No, nie ma co ukrywać, że jesteśmy w e, sytuacji trudnej, choć e, powiem tak, strzelając trzy bramki na wyjeździe, zespół pokazuje, że ma duże możliwości, ale, ale e, nad tą, nad tą konsekwencją musimy pracować nadal.
Są jakieś pytania? Dziękuję bardzo.